Pięciominutowy trening dla wdowiego garbu. Cześć, witam się z Wami w poniedziałek. Dzisiaj wyjątkowo o 8:30, nie o godzinie 9:00, ale to już ostatni wyjątek w tym miesiącu. Już w przyszłym wracamy do 9 rano. Dzisiaj wyjątkowo o 8:30, ale najważniejsze jest to, żeby zrobić trening, a te osoby, które będą chciały oglądać o 9:00 live'a, no to live oczywiście będzie już zapisany, opublikowany i będzie można śmiało ćwiczyć. Dziś, tak jak mówiłam, zrobimy sobie 3 ćwiczenia dla wdowiego garbu, czyli tego, co powstaje, jak dużo mamy wysuniętą głowę do przodu, jak mamy właśnie bardzo dużo przeciążeń w naszej szyi, w naszych górnych plecach, no i ciało broni się trochę jak może i stąd powstaje taki wdowi garb. Dobrze, no to co? Gotowi do startu? Siadamy sobie wygodnie. Oczywiście też zachęcam Was do tego, że jeżeli macie taką możliwość, to możecie wstać. I dzisiejsze ćwiczenia, które będziemy wykonywać, możecie też zrobić w pozycji stojącej. Biodra będą Wam bardzo wdzięczne. Wydłużony pięknie kręgosłup, barki opuszczone w dół. Unosimy łokcie na wysokości naszych barków, otwieramy i zamykamy. Otwórz i zamknij. Pracujemy samymi ramionami i próbujemy to zrobić w dużym zakresie ruchu, czyli chcemy przenieść łokcie daleko w tył za nasze ciało. Natomiast ważne jest to, żeby kręgosłup pozostał stabilny, bo w przypadku, jeżeli nie mamy odpowiedniego zakresu ruchomości w naszych barkach, to kręgosłup lędźwiowy może chcieć tutaj nadrabiać ruchem, ale to w żaden sposób nie wpłynie na zdrowie naszych barków, czy na zmniejszenie wdowiego garbu, ani też nie wpłynie to korzystnie dla kręgosłupa lędźwiowego. Więc dbajmy o niego, bo teraz w tym ćwiczeniu on powinien być stabilny, nieruchomy. Szeroko otwórz. Zatrzymujemy teraz otwarte ramiona. Łokcie są daleko za naszym ciałem. Jak najdalej damy radę. I z tej pozycji prowadzimy ręce w górę nad głowę i wracamy. W górę nad głowę i wróć. Jak najdalej damy radę za sobą. Tak jakby była tutaj przed nami jakaś ściana i my musimy po tej ścianie prowadzić ręce. One nie mogą nam uciekać do przodu. Oczywiście, jeżeli nie masz na tyle zakresu ruchomości w swoich barkach, no to ćwiczysz w swoich zakresach ruchu. Ale mimo wszystko staramy się te ręce przenosić daleko za siebie. Spokojnie oddychamy i czujemy, jak nasze barki też się cudownie rozgrzewają. Jeżeli jest taka sytuacja, że już Twoje ramiona nie mogą wytrzymać, opuść na chwilę, strzepnij sobie ręce, 5 sekund odpocznij i za chwilę wróć do działania, do ćwiczeń. Żebra są schowane, brzuch jest lekko aktywny.
Jeszcze dwa powtórzenia, sięgamy wysoko i wracamy. Jeszcze jeden raz. Super. Przenosimy teraz dłonie z tyłu za nasze ciało. Splatamy koszyczek. Odsuwamy dłonie od naszego ciała. Pociągamy barki w tył, w dół, broda w przód, w górę. Jeżeli nie możesz się złapać za swoje dłonie, to po prostu pociągnij ręce do tyłu swobodnie. Możesz też wykorzystać jakiś przedmiot, który masz przy sobie. Nie wiem, na przykład długopis albo jakąś ściereczkę. Łapiesz między dłonie i rozszerzasz. Powtarzamy to ćwiczenie, czyli łapiemy, robimy koszyczek, odsuwamy, broda w górę, wydech, wydech. I jeszcze dwa razy. Odsuń barki w dół, żebra są schowane, bez wypychania brzucha do przodu, żebra schowane, broda w przód, w górę, wdech, wydech. Dwa powtórzenia. Odsuń barki, cofnij i wyciągnij brodę wysoko. Wdech, wydech. I ostatnie powtórzenie. Barki w dół, ręce odsunięte od ciała, broda w przód, w górę, wdech i wydech. I mamy. I rolujemy sobie pięknie barki na sam koniec naszego ekspresowego dzisiejszego treningu. Możecie mi powiedzieć, czy poczułyście, że jest cieplej, bo mi się zrobiło od razu gorąco, mimo tego, że poranek w Krakowie jest wyjątkowo zimny, wyjątkowo chłodny. Z zestawu korzystajcie, bo samo zapisanie <laughs> live'a, czy zapisanie rolki, czy samo oglądnięcie go nie sprawi, że zmiany nastąpią. Ewa napisała, oj tak, super, bardzo się cieszę. I to 5 minut niech będzie takim must have przerywnikiem w ciągu dnia. Pamiętajcie o tym, że ruch jest bardzo, bardzo ważny. Jak będziemy go wdrażać systematycznie, to zmiany są możliwe, co mogliście zobaczyć właśnie na relacji, bo w weekend, w sobotę napisała do mnie pani Edyta ze swoją przemianą i pani Edyta dołączyła do programu Popraw zgarbione plecy w zeszłym roku w czerwcu. No i właśnie działała tam przez te pierwsze 3 miesiące i już tam zmiany się pojawiały. Później miała taki okres, że trochę ćwiczyła, trochę nie ćwiczyła, tak mniej, bardziej systematycznie, ale od sierpnia tego roku wróciła do takiego regularnego ruchu i zmiany w sylwetce są naprawdę, naprawdę niesamowite. I naprawdę jak ja je zobaczyłam, to tak się mega wzruszyłam, ale najbardziej to mnie tak chwyciło za serce, jak pani Edyta napisała do mnie wiadomość, co się zmieniło jakby oprócz wyglądu, bo wygląd to jest taki efekt uboczny całego procesu, ale to, że plecy mniej bolą, że nie boli właśnie w kręgosłupie lędźwiowym, że szyja mniej boli. Mówiła, że wcześniej miała dyskomfort, jak przełykała ślinę, a teraz tego dyskomfortu w gardle nie czuje, że miesiączki są mniej bolesne. No naprawdę, naprawdę. I wygląd twarzy się zmienił, bo to jak dbamy też o naszą postawę, ma też wpływ na wygląd naszej twarzy. O, super wyglądasz, dziękuję, Olcia.
Czuję się ciepło, napisała Ola. Fantastycznie, dziękuję Kama. Życzę Wam cudownego tygodnia. Korzystajcie z treningów i dbajcie o swoje ciała, bo to jak dbamy o nie teraz, to będzie procentowało w przyszłości. Wszystkiego aktywnego i do zobaczenia!